Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym komentarzu wideo portalu e petrol kropka p l. W ostatnim tygodniu mieliśmy do czynienia z bardzo dynamicznymi zmianami, jeśli chodzi o rynek naftowy, ponieważ sesja wtorkowa szczególnie zostanie zapamiętana przez, przez inwestorów, bo zobaczyliśmy w ciągu jednego dnia spadek o, o blisko dziesięć procent, jeśli chodzi o cenę surowca. To było poniekąd podyktowane sytuacją w Chinach związaną z ogłoszeniem możliwości kolejnych lockdownów czy masowych testowań na terenie regionu szanghajskiego. No plus oczywiście cały czas w mocy pozostają czynniki związane z obawą przed globalną recesją, przed jakby problematyczną sytuacją ewentualną związaną z, właśnie z konsekwencjami obecnego gospodarczego kryzysu, z popytem na surowiec w najbliższe, w najbliższych miesiącach i to w jaki sposób utrzymywało cenę ropy później na tych niższych poziomach w rejonie stu dolarów, nawet przez moment była ona sprzedawana na poziomie poniżej stu dolarów, także tutaj wracamy zdecydowanie do, do niższych poziomów, jeśli chodzi o cenę ropy. Natomiast na rynku polskim już ma to pewien oddźwięk, pewien refleks. Zobaczyliśmy w tym tygodniu wyraźne zmiany spadkowe w stosunku do tygodnia ubiegłego, bo siedem siedemdziesiąt cztery, czyli o osiem groszy mniej kosztuje benzyna dziewięćdziesięciopięciooktanowa i zrównał się z nią również olej napędowy na polskich stacjach kosztujący również siedem siedemdziesiąt cztery, to jest o piętnaście groszy mniej niż tydzień temu. Jeśli chodzi natomiast o perspektywy na najbliższy czas, wprawdzie na, na rynku hurtowym widzimy już lekką korektę zwyżkową, lekkie odreagowanie, ale mimo wszystko spodziewamy się, że te znaczące spadki, jakie w pierwszej części tygodnia mieliśmy, będą cały czas oddziaływać na ceny detaliczne, czyli po prostu możemy spodziewać się obniżek. W przypadku benzyny dziewięćdziesięciopięciooktanowej ceny powinny zawrzeć się na większości stacji w przedziale między siedem czterdzieści dziewięć a siedem sześćdziesiąt dwa. W przypadku diesla te ceny będą mniej więcej na poziomie siedem pięćdziesiąt dwa, siedem sześćdziesiąt pięć. Natomiast jeśli chodzi o autogaz, tutaj również rysuje nam się cały czas perspektywa niższych cen między trzy trzydzieści a trzy czterdzieści za litr.